Cześć, ja się nazywam Dariusz Jakubowski, jak wiecie, jestem tutaj zupełnie z przypadku, jestem pierwszy raz na TechCampie. Moim poprzednikiem miał być Łukasz, ale no, ja słyszałem, że ukradli mu laptopa, komuś tam powiedział, że się rozchorował. Sprawa jest taka, że nie mam zbytnio doświadczenia w prezentacjach. Ostatnio prowadziłem jakieś 15 lat temu o tym, dlaczego chcę zostać strażakiem, co też się nie udało, więc stresuję się naprawdę bardzo mocno. Proszę, żebyście byli wyrozumiali. Dobrze, zacznę od tego, kim jestem. Pracuję w ExtJS-ie, w tym, o czym za chwilę będę opowiadał, od 5 lat. Mieszkam we Wrocławiu, to już też wiecie, pracuję w korporacji, czyli tam jakieś doświadczenie zawodowe można powiedzieć, że jest. Gram w Minecrafta. Myślałem, że będzie o wiele mniej osób, bardziej nerdów i to będzie coś fajnego, ale gdybym wiedział, to na pewno usunął tę informację. Także to tyle o mnie. Może jeszcze taka ciekawostka, ten Little Bobby Table to właśnie ja, więc może ktoś mnie chociaż kojarzy i miałbym tutaj jakiegoś znajomego. Przyszedłem wam opowiedzieć o frameworku od Senszy, ExtJS-ie. Czy ktokolwiek zna takiego frameworka? Słyszał o tym? No właśnie, 5 czy 6 osób, a to jest bardzo duży framework, całkiem popularny za granicą, bardzo stabilny, taki bardzo business friendly, więc z reguły takie korporacje, im większa, tym lepiej używają tego frameworka. I chciałem do niego poznać, przedstawić go wam i w jakiś sposób do niego zachęcić, tak? Bo właśnie tak mało osób go zna, a framework naprawdę jest warty poznania. Tak, powiedziałem to, co miałem tutaj powiedzieć. Po pierwsze, zanim sam framework, framework jest od Senszy, kupując licencję, no bo to jest płatny framework, dostajemy tak naprawdę nie samą bibliotekę, która jest na drugiej pozycji, a prawie cały ten pakiet, czyli takie kompletne środowisko programistyczne, żeby jakby tak nie dzielić pracy między programistów, że każdy pracuje na czymś innym i każdy używa jakiejś technologii. W ExtJS chodzi głównie o to, żeby kod był spójny i żeby raczej wymuszać pewne typy pracy, że możemy sobie zatrudnić jakąś osobę do zespołu i ta osoba już jest prawie że w swoim środowisku i już mniej więcej wie, co robić. Sam ten framework dzieli się w sumie na trzy kategorie. Na ExtJS-a, czyli do budowania desktopowych aplikacji, na Touch, Sencha Touch po prostu. To jest jakby ta sama biblioteka, ten sam framework, ale w wersji na aplikacje mobilne, czyli to jest bardzo fajna sprawa, że pisząc w tym frameworku możemy od razu pisać aplikacje mobilne, nie zmieniając w żaden sposób technologii. I trzeci jest Ion, którego tutaj nie wymieniłem, bo on chyba upada, to jest tak jakby wrapper, coś tak jak Cordova na desktopa, tak? Czy Appcelerator Titanium, którego znamy. Zacznę najpierw od ExtJS-a, bo to w nim się w sumie specjalizuję i o nim mogę najwięcej opowiedzieć. Mam kilka slajdów o Touchu i o Ionie, ale głównie chciałem pokazać ExtJS-a. Więc to właśnie on.
Główne jego zalety, główne funkcje tego frameworka to jest po pierwsze ma bardzo dużo klas, no bo 460 to już jest jakiś porządny wynik. Ma swoje moduły do chartingów, czyli wszystkie wykresy, do takich rzeczy nie musimy używać żadnych zewnętrznych bibliotek, prawda? Mamy wszystko wbudowane. Tak samo sytuacja wygląda z rysowaniem, czyli różnymi sprite'ami i tym podobnymi. No w sumie na tym też się charting opiera. Data package. Data package to jest coś w stylu Backbone'a, można do tego tak porównać, czyli lokalne bazy danych, to są lokalne relacyjne bazy danych, które mogą używać proxy, załóżmy z local storage, a jednocześnie z Postgresa czy jakiegoś tam, z jakimś ORM-em się łączyć. Czwarta funkcja to jest taki ulepszona tabelka, bo większość jednak takich aplikacji biurowych, a ExtJS się skupia na takich korporacyjnych, biznesowych aplikacjach, ma w sobie te tabelki, więc Sencha postawiła taki bardzo duży impact na to, żeby te tabelki jakby powiększyć, usprawnić, dać naprawdę dużo, dużo różnych funkcji, więc opowiem o niej później, bo to jest fajna, duża klasa, ta tablica. Split DOM to jest też bardzo ceniona cecha ExtJS-a, czyli jakby te wszystkie komponenty, no bo rzecz jasna on tam sobie nam renderuje te komponenty. Musi się wyrenderować w DOMie, no bo to jest oczywiste, to jest JavaScriptowy framework. Natomiast chodzi o to, żebyśmy nie musieli się zastanawiać, jak się wyrenderuje na każdej przeglądarce. Ten DOM został jakby odcięty i tym się zajmuje sam core tego ExtJS-a, a my po prostu piszemy komponent, nie zastanawiając się, jak on będzie wyglądał na każdej przeglądarce, tak? Bo styl renderowania, tym renderowaniem na przeglądarkę komponentu zajmuje się już właśnie ten split DOM. Theming jest, można CSS-em oczywiście, ale można też komponenty stylować Sassem i Compassem. To jest taki bardziej przyjazny jednak framework, znaczy biblioteka Sass i Compass. No, któraś tam sprawa to jest klasy, tak? Budując komponenty, budując aplikacje w ExtJS-ie, mamy pełną implementację klas, czyli mixiny, mamy interfejsy, mamy dziedziczenie i tym podobne. Ponieważ jest kompletną architekturą MVC z S-em, bo jak mówiłem, są ten data package, tak? Czyli ten S tam występuje i od wersji 5 wprowadzili też MVVM. O tym nie będę dzisiaj mówił. Layouty, czyli tak jakby viewport, tak? Możemy sobie otworzyć viewport, ja o tym też zaraz wspomnę, sandboxing. Możemy używać ExtJS, on się nie powinien, znaczy nie będzie się kłócił z innymi bibliotekami. To też jest całkiem dopracowana funkcja, że możemy obok ExtJS-a, który jest frameworkiem i nie bardzo lubią, żeby używać z innymi pluginami czy innymi bibliotekami, to jest taka możliwość. Możemy nawet dwa osobne ExtJS sobie zaimplementować. To jest bardzo fajna sprawa jednak przy unit testingu. Focus Manager.
Taka w sumie pomocnicza klasa, mogłem o tym nie wspominać, chodzi o zarządzanie tabami. Z-Index Manager to podobnie, chodzi o okienka, że on sam się zajmuje Z-indexem w okienkach. Dokumentacja. Dokumentacja jest niesamowicie fajną, no może nie funkcją, ale częścią ExtJS-a. Ja ją, jak się uda, to pokażę, bo nie mam za bardzo połączenia z internetem, ale można powiedzieć, że każda metoda, nawet prywatna, każdej klasy jest porządnie opisana i nawet w dokumentacji jest system, że możemy sobie dynamicznie odpalać kod. Mamy, powiedzmy, wchodzimy w dokumentację panelu i możemy już sobie go jednocześnie odpalić. Chciałem to pokazać, tylko nie wiem, czy będę miał możliwość. Filozofia ExtJS-a, przepraszam, że to jest taki spontan, ale ja miałem tylko kilka dni, żeby to napisać. Po pierwsze, nie używamy magii. Tak jak mówiłem, to jest taki korporacyjny framework. Taki korporacyjny framework, więc chodzi o to, żeby wiele ludzi mogło z tego korzystać jak najmniej wiedząc, tak, żeby ten kod był czytelny, żeby był zrozumiały, więc no znamy to określenie, no jesteśmy programistami, prawda? Single Response SRP, też znamy to. Chodzi o to, żeby klasy właśnie były jak największe, chodzi o to, żeby miały jak najwięcej metod i żeby te metody za bardzo się nie zajmowały tym, czym nie powinny się zajmować. Może nawet nie będę tłumaczył, co czym jest. Chociaż o tej trzeciej rzeczy warto wspomnieć, że taka spójność nazewnictwa. Nie mamy takich problemów, jakie często występują w jQuery, że powiedzmy ktoś używa button jako trzy literki BTN, a ktoś dalej używa button jako słowo, prawda? I nigdy nie wiemy, nie możemy sobie z pamięci pomyśleć, czy show button mamy napisać jako show button, czy show BTN, prawda? Więc bardzo silnie Sencha o to dba, żeby te wszystkie nazwy były bardzo intuicyjne, żeby pamiętać o tym, jak to ma wyglądać. Tak, żeby się oddzielić od DOM-a. Jak piszemy aplikację, to staramy się pisać je tak, żeby DOM-em się jak najmniej przejmować. Tak, są klasy renderujące i tego DOM-a mamy nie dotykać, właśnie po to, żebyśmy nie musieli się przejmować tym, że nasz kod się odpali na IE8. Tak, on ma się odpalić, bo tym ma się zająć ExtJS, a nie my. Reużywalność, czy no tak można to chyba powiedzieć. Kompatybilność, czyli właśnie tak jak mówiłem, tak, na każdym środowisku, które Sencha wspiera, nasz kod ma się odpalać. I rozdzielne renderowanie, czyli w sumie ten sam punkt można powiedzieć. Czyli renderujemy, jak piszemy klasę, to mamy to zrobić tak, że metody, które... Żadna metoda nie powinna sama czegoś zmieniać w wyrenderowanym komponencie. Ona powinna poprosić renderer, żeby samo to się przerenderowało. Ja zaraz pokażę, o co dokładnie chodzi, czym są te renderery i w jakich klasach to występuje.
Jak powinna, znaczy jak wygląda w sumie każda klasa w ExtJS-ie, zaraz będą przykłady, jak to wygląda na żywo, ale tak, ona się powinna składać z takich komponentów, no dokumentacja to jest tak nasza robota, to nie jest w sumie komponent, prawda? Powinniśmy, jak piszemy jakąś klasę, powinniśmy ją udokumentować w jakiś porządny sposób. Kolejno każda klasa, no jest taka zasada, że każda klasa po czymś dziedziczy, nawet jeżeli ma nie dziedziczyć, ma dziedziczyć po niczym, to staramy się używać takiego pustego obiektu, takiej klasy base. I jak mówiłem, no tak, jest pełna ta obiektowość zaimplementowana w ExtJS-ie, tak? Czyli mamy właściwości klas, mamy te mixiny, mamy zależne klasy, możemy sobie zdefiniować, że jakaś klasa, jeżeli ją załadujemy, to ExtJS ma od razu sobie załadować do pamięci czy do cache'a kolejne klasy, które będą używane. I on sam już będzie o to dbał, kiedy cache'ować te klasy, kiedy ich nie cache'ować i tak dalej. Konstruktor jest, normalnie używamy konstruktora tak jak w JavaScriptie w ExtJS-ie. Metody to też rzecz jasna statyczne możemy implementować w ExtJS-ie, czyli to jednak znaczy, że to jest już taka poważna sprawa, a nie tak jak zaczynał Angular, bo wiem, że Angular już wygląda o wiele lepiej, ale na początku oni tak mówili, że mają troszkę więcej niż naprawdę mają i to w dodatku nie działało. I oczywiście eventy, możemy, każda klasa nie musi być komponentem takim widokowym, tak? Może być powiedzmy jakimś tym data packagingiem i to też może eventy wysyłać. I dalej się rozdzielają na takie klasy komponenty, czyli takie, które się mogą wyświetlać, tak? Czyli takie widgety jak jQuery UI. I one dodatkowo mają swoje style CSS-a, tak? Czyli takie mixiny, które z CSS-a mogą sobie ładować, jakieś tam właściwości, takie zmienne do CSS-a. Init component, czyli taka opcja, która uruchamia się, to jest metoda, która się uruchamia zaraz po konstruktorze. Ja później wytłumaczę, do czego ona może tam działać. I templatka, czyli tak jak mówiłem, nie piszemy sami, jak ma się renderować, tak nie manipulujemy domem. ExtJS ma swój system templatek, Xtemplate, i w tej templatce opisujemy, jak to się powinno wyrenderować i sam renderer już wie, kiedy tą templatkę potraktować trochę inaczej, zależnie od przeglądarki. I dobrze, ja teraz pokażę dwa slajdy o tym, jak te aplikacje w ExtJS mogą wyglądać, jaki jest duży rozjazd i ile to tak naprawdę potrafi. Więc to jest aplikacja taka zupełnie do niczego, no po prostu, żeby pokazać kilka komponentów. Ona jest napisana w ExtJS 5, czyli można napisać aplikację, która jest biurowa, ale jednocześnie też ładnie wygląda, bo te aplikacje biurowe zazwyczaj cierpią na to, że nie wyglądają prawie w ogóle. I ze starszego ExtJS-a wyglądały aplikacje tak. Tu jest taki już motyw użyty taki Touch, taki, że możemy to sobie odpalić na iPadzie i załóżmy na Windowsa 8 też można pisać natywne aplikacje, używając tego theme'u. Komponentów tu jest kilka, zaraz pokażę wszystkie klasy. Następnie mam do pokazania, jakie są theme'y takie wbudowane, czyli jakie są wyglądy, jak te widgety mogą wyglądać. My się nie musimy przejmować tymi templatkami. Jeżeli piszemy je zgodnie z zasadami Senshy, a to wcale nie jest trudne, to te theme'y same się dynamicznie powinny zaaplikować i będzie to wyglądać dobrze. Tam nie będzie raczej poprawek. To są dwa. To jest najnowszy, to jest Neptune, czyli właśnie taki z myślą o Windows 8 on został stworzony. Sencha, jak wyszedł Windows 8, zobaczyli to Metro, postanowili, że spróbują się wstrzelić w ten rynek, w ten marketplace Windowsa z tym motywem, żeby można pisać desktopowe aplikacje i wrapować je w tego Iona, o którym tam później wspomnę. I ten projekt coś nie wypalił, ale sam motyw wygląda, tym bardziej, że go bardzo łatwo przerobić, tak? Bo nie ma zbyt dużo komponentów i jeżeli chcemy napisać ładną aplikację, to wystarczy parę kolorków mu pozmieniać. To jest standardowy, z tym standardowym motywem możliwe, że gdzieś się spotkaliście. Ktoś się spotkał z takim motywem? Jedna osoba, czyli no. Jeżeli widzieliście gdziekolwiek taki motyw, to właśnie pewnie mieliście z ExtJS-em do czynienia. Dwa kolejne, no to jest Grey i taka dostępność, tak? Jeżeli ktoś jest daltonistą, to te kolory są tak bardzo przystosowane, żeby jednak mógł wszystko przeczytać. I dobrze, i teraz mam kilka slajdów o klasach. Ile tych klas jest? Nie będę oczywiście opowiadał o wszystkich, chciałbym tylko kilka tych podświetlonych wskazać, bo są dosyć ciekawe. Ten base to jest taki zbiór tych najbardziej potrzebnych, tych takich zupełnie bazowych klas. I załóżmy, są tutaj takie no, najciekawsze, czyli Ext Supports. To jest coś w stylu tego serwisu Can I Use. Sprawdzamy, ona ma dużo takich różnych właściwości i możemy sprawdzić, czy przeglądarka, na której obecnie jesteśmy, to wspiera. Czyli nie musimy robić tych takich dziwnych sztuczek, które nie zawsze mogą działać, bo jeżeli załóżmy się zmieni wersja przeglądarki, to może ta sztuczka nam tego wykrywania czegoś się popsuć. Mamy taką klasę dostępną, nie powinniśmy używać nic więcej. Application. Application tworzymy sobie jako singletona, czy jest aplikacją, tak? Możemy stworzyć gotowy program i on będzie sobie te modele wszystkie przeglądał. Nie musimy za bardzo zaśmiecać tych globalnych zmiennych, no bo zaśmiecanie globala nigdy nie jest przyjemne. State Manager to jest taka klasa, która dba o stan aplikacji, czyli przy uruchomieniu aplikacji, która dziedziczy, znaczy zaimplementowała ten State Manager, aplikacja potrafi używać strzałek do historii. To jest często bardzo pożądana taka funkcja, że możemy strzałkami nie przeładowywać strony, a po prostu zmienić stan aplikacji i dodatkowo ten stan aplikacji może być sczytany z cookiesów, czyli jeżeli zmienimy sobie wielkość jakiegoś komponentu, przeładujemy go, to ten komponent się z cookiesów sczyta, jak powinien wyglądać.
Dalej mamy element, czyli nie odnosimy się nigdy do DOM-a bezpośrednio, a właśnie przez taką klasę XDOMElement ona wrapuje tego DOM-a i przez nią jakby zapewnia nam bezpieczeństwo, tak, że wszystkie metody, że nie użyjemy jakiejś metody elementu DOM, której nie powinniśmy byli używać na innej przeglądarce i przez to stracimy kompatybilność między różnymi projektami. Dalej jest Ajax. Ajax jest singletonem i w sumie służy tylko do robienia zapytań, tak, asynchronicznych, bo wiemy, że często w JScriptie, czyli na przeglądarkach Microsoftu, te requesty Ajaxowe wyglądają trochę inaczej. Dzięki Extowi, jak mówiłem, nie musimy się takimi rzeczami przejmować, mamy to zwrapowane. Dalej mamy widoki. Widoków, dobrze, widoki to jest jeden slajd, a dalej będzie dużo komponentów. Czyli tak, kontenery. W kontenerach mamy viewport, czyli taki, no viewport, tego nie muszę tłumaczyć, tak? Ale dobrze wiedzieć, że viewport jest i nie musimy tego robić CSS-ami czy gołym JavaScriptem. Panel, czyli taka najbardziej chyba bazowa klasa dla komponentów. Zwykły panel, do którego możemy umieścić HTML-a. Możemy też oczywiście różne inne komponenty wrzucać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ExtJS przypomina bardzo .NET i mi się wydaje, że oni się na .NEcie trochę wzorowali właśnie z taką ilością klas i sposobem zarządzania tymi klasami. Dalej jest panel, form panel, bo to jest in namespace. Form panel, podobnie jak panel, może mieć w sobie dużo innych komponentów, ale przy tym ma taką właściwość, że potrafi zaimplementować jakieś proxy, czyli połączenie z Ajaxem albo z local storage i submitować albo dynamicznie ładować formularze. Czyli możemy sobie w ogóle zapomnieć o implementowaniu tych formularzy, bo to zawsze było takie, no, droga przez, nie wiem, przez bagno z implementacją formularzy. Dalej jest kontener border. On powinien być zaimplementowany przez viewport i służy do tego, że mamy dynamiczny widok, załóżmy taki podzielony na pół, możemy sobie dwa panele zmniejszać, tak? I jedną strzałką i tak naprawdę wystarczy poprosić, żeby ten layout był użyty w viewporcie i nic więcej nie trzeba robić, tak? Dalej jest WML. Nie wiem, ile osób mogło kojarzyć WML-a, to jest taki jakby SVG dla Explorerów. I też jest problem z używaniem go, więc zostało to zwrapowane i jeżeli byśmy mieli kiedykolwiek do czynienia z grafiką wektorową na Explorerze, to też mamy tą sprawę bardzo ułatwioną. I komponenty. Komponentów jest bardzo dużo, w sumie głównie są komponenty w ExtJS-ie. Z takich ciekawych komponentów to jest Flash Component, czyli możemy użyć sobie Flasha w naszej aplikacji czy na naszej stronie internetowej i to będzie jakoś ze sobą współpracować. Dalej są quick tipy, czyli takie dymki, tak, nad różnymi jakimiś przyciskami czy panelami jako pomoc. To jest w taki bardzo w sumie trochę magiczny sposób zarządzane, no ale tak musiało być, bo quick tipy zawsze były problematyczne. I HTML Editor. Jak piszemy aplikację, to często mamy taką potrzebę użycia jakiegoś rich text editora, czy nawet edycji HTML. I to jest strasznie ciężkie do napisania samemu, więc taki komponent, taki bardzo skomplikowany też jest zbudowany.
Kolejna strona komponentów to są Form Actions. To nie powinno być w komponentach, przepraszam. Ta kolumna powinna stąd zniknąć. No ale jak już jest, to powiem, że Direct Submit to jest takie API, to jest takie submitowanie do API, bo Sencha od razu, żeby no, te nasze web aplikacje miały jakieś wsparcie w backendzie, napisali też swoje API, które nazywa się Direct. I wystarczy, że takie API mamy u siebie zaimplementowane, bo je trzeba samemu zaimplementować na backendzie, to wystarczy tylko podać adres i ta klasa sama się potrafi już z backendem wtedy komunikować i strasznie dużo robot nam zaoszczędza. Dalej jest kolumn, jeżeli jak mamy tą tablicę, tablica ma zawsze jakieś kolumny i każda z tych kolumn jest osobną klasą. Ona jest różnym typem klasy, czyli może wyświetlać daty, może wyświetlać checkboxy, ale bardzo fajną kolumną jest templatka, czyli możemy ten xtemplate w nią wrzucić i nam się HTML wygeneruje z tej templatki. To tyle. Trzecie komponenty. Trzecie komponenty to tak. Jak piszemy, jak mamy te wykresy, tak, różne te chart pie i tak dalej, ich wygląd, czyli ich kolory, ich kształty są jakby osobną klasą, którą możemy sobie dynamicznie podmieniać, nie zmieniając przy tym CSS-a. To jest często całkiem przydatne, jak się zmieniają karty, a chcielibyśmy ten widok zachować, bo jednak charty są trochę ciężkie, tak? Więc fajnie jest po prostu móc zmienić widok, wygląd. Druga sprawa to jest drag and drop. ExtJS już nam przychodzi z wsparciem drag and dropa, czyli też nie musimy się o to martwić. Ten drag and drop działa naprawdę nawet na IE7 i IE8. Da się to zrobić. Kolejno Window Manager, czyli jak robimy sobie okienka, które nie są gdzieś wyrenderowane bezpośrednio w jakimś divie, one po prostu sobie pływają, tak? Są takie pływające, mamy od razu zarządzanie nimi. I Xtemplate, ta klasa, o której mówiłem, czyli taki system pisania templatek, on jest podobny trochę do Hogana od Twittera. Normalnie wspiera zmienne, wspiera funkcje, może wykonywać funkcje z modelu, w którym się go przekaże. Jest całkiem przyjemny. Problem jest taki, że musimy go podawać stringiem i często tracimy kolorowanie, no ale wymusza to na nas to, żebyśmy pisali jak najkrótsze te templatki. Dalej jest data. Dobrze. Data to jest, tak jak mówiłem, dostajemy to data package, czyli możemy sobie lokalnie budować bazy danych, które są relacyjne i jednocześnie mogą jakby na żywo się synchronizować z backendem. Najlepiej, żeby to był ten direct. A te trzy klasy to właśnie, żeby zaznaczyć, że one są relacyjne, że da się to zrobić. Taki store, czyli tą bazę danych sobie, lokalną bazę danych tworzymy, przekazujemy jej proxy, czyli w jaki sposób z czym ma się łączyć. Powiedzmy, może to być Ajax, może to być Direct, może to być local storage bez problemu.
I przekazujemy jej readera, tak? Czyli jakie dane ona będzie otrzymywać. <clears throat> Czy ona będzie czytać z tego proxy XML-a, czy ona będzie czytać JSON-a. My się mamy tym nie przejmować. My mamy końcowo dostać sam model, który ma pola w JSONie. Więc jeżeli gdziekolwiek piszemy XML, to już się nie musimy martwić po prostu o konwersję tego z backendu. Dalej utilities, czyli takie klasy takie pomocne, jak na przykład ExtFunction. To nam ExtFunction jest o tyle fajne, że implementuje nam coś takiego jak interceptor albo sekwencję, czyli możemy jej podać funkcję i jakoś tak magicznie ona chwyci tą funkcję w siebie. Może tak, przekazujemy jej funkcję, do której chcielibyśmy się podpiąć i naszą funkcję. I powiedzmy interceptor wtedy zwróci funkcję, gdzie najpierw wykona się zawsze nasza funkcja, a później ta funkcja, którą podaliśmy jako interceptor. To jest całkiem przydatne przy debugowaniu, bo możemy jakby właśnie chwycić tą funkcję, która nam nie działa i będziemy zawsze się wykonywać przed nią. Nawigacja klawiszami. Możemy też sobie w jakimś kontrolerze gdzieś zaimplementować tą nawigację klawiszami. Całkiem taką rozbudowaną, bo w sumie ludzie w tym nawet piszą gry, tak, że do tego KNAV przekazujemy tylko JSON-a, która funkcja ma się wykonać na wciśnięciu jakiegokolwiek klawisza i to sobie działa w tle, my to odpalamy i więcej o to nie dbamy. Mixed Collection to jest po prostu implementacja tak naprawdę kolekcji, czyli takich bardzo dużych tablic, które są. Może tak, dzięki temu mamy zawsze na przykład for each'a, tak? Nawet jeżeli to jest Internet Explorer czy takie arrayowe metody, których nie mamy na starszych przeglądarkach. Delay task to jest wrapper na set timeout, żeby set timeoutów nie używać i task manager analogicznie do interwału czasowego. I ostatni już, to jest naprawdę ostatnie, rozszerzenie użytkowników, które do wersji 3 po prostu były zgłaszane i można je było gdzieś tam z repozytorium Senchy wciągnąć. W czwartej wersji Exta postanowili zebrać najlepsze te rozszerzenia użytkowników i wciągnąć je w klasę, w bibliotekę. I tutaj chyba najciekawszą po prostu jest GMap Panel, tak? Czyli mamy komponent od razu do map Google'a. I sample code. Miałem pokazać sample code, ale nie mam internetu. Nie wiem, czy mamy jeszcze czas, żeby coś pokazać.
Mamy.
Mamy? To zaraz, zaraz do tego wrócimy. Mam jeszcze dwa slajdy z Iona i wrócimy do kodu, żeby pokazać, jak na żywo to wygląda. Sencha Ion, czyli ten wrapper, o którym mówiłem, tak, że możemy napisać web aplikację i tak jak w Cordovie ona się nam zwrapuje i uruchomi w oknie normalnie systemu. Piszemy ten sam kod na każdy system. On ma niewiele ma tych klas, tak, bo on po prostu potrafi nam zarządzać menu systemowym, potrafi zarządzać swoim rozmiarem, swoim oknem, ma jakieś tam moduły kryptograficzne, ale to jest raczej tylko do liczenia haszy. W necie potrafi załóżmy sobie zrobić tylko proxy, tak, że aplikacja korzysta z jednego proxy. Ten Ion nie jest za bardzo rozbudowany, on jest po prostu po to, żeby o nim wiedzieć, jak naprawdę mamy potrzebę zwrapowania aplikacji w okienko, to możemy to tym zrobić.
I ostatni ten Sencha Touch. Nie będę pokazywał jego klas, bo te klasy się bardzo zmieniają, te mobilki bardzo, bardzo idą do przodu, więc mam tylko slajd, żeby pokazać, jak on wygląda. Z Sencha Touch korzysta Kiva i przez jakiś czas korzystał nawet Facebook. Poprowadzili taki ciekawy eksperyment, żeby porównywać, jak działa natywna aplikacja względem aplikacji napisanej w HTML5. I wyszły bardzo ciekawe, bo sporo osób mówiło, że nawet HTML-owa aplikacja Facebooka napisana w HTML-u, znaczy w Senshy, działa szybciej od natywnej napisanej w Objective-C. Oczywiście to było no, do niedawna, bo teraz jak wyszedł Swift, to już ten Facebook zaczął działać o wiele lepiej, ale za czasu, jak on był taki bardzo powolny, to były mniej więcej tamte czasy. Skórki są takie, że piszemy jeden kod, nie zastanawiamy się, gdzie on się wykona na każdej z platform, on sobie sam załaduje swój styl i będzie się starał jak najbardziej implementować natywną aplikację. Tak, to jest tyle z mojej strony. Jeszcze chciałbym tylko poprosić o hasło do Wi-Fi i pokażę, jak działa ta dokumentacja, tak? Bo dokumentacja jest takim najlepszym, najfajniejszą funkcją. Dobrze. To no, nie wygląda może zaskakująco, to są po prostu cztery panele, nawet bez żadnego narzuconego motywu graficznego. Chodzi o pokazanie, jak coś takiego wygląda w życiu. Czyli to wygląda w ten sposób, że jest zdefiniowany widok jako klasa. Nie jest tak zainicjowany, to jest po prostu pokazana klasa. Jest tak, że definiujemy sobie klasę, jakiś widok, no ona jest jedna, dlatego musimy ją zdefiniować. Piszemy, co ona powinna rozszerzać, czyli zwykły kontener. Możemy jej nadać xtype, to jest taki skrót, żebyśmy nie musieli używać całej długiej nazwy, bo te nazwy, jak widać, często są całkiem długie. Żeby nie trzeba było ich używać, robimy sobie xtype i tym taki mały menadżer zarządza. Możemy się zawsze dostać po właśnie takim stringu do tej klasy. Szerokość tego nie muszę tłumaczyć, tak jak mówiłem, od razu może sobie poprosić o klasy, których może w przyszłości używać. Tak po prostu ExtJS, no to jest JavaScript, on nie może się domyślić samego kodu, które klasy będą używane, więc definiujemy to normalnie w requires. Dalej layout. Layout jest całkiem łatwo chyba zorganizowany. Jest napisane, że to jest table, ma trzy kolumny i atrybuty, które ma dodatkowo takie wierszom, komórką, które style ma dodać komórką. Defaulty, czyli żebyśmy nie musieli cały czas pokazywać, wpisywać tych samych właściwości, żeby to kod sobie jak najbardziej skrócić. Wpisujemy typowe, domyślne właściwości wszystkich komponentów, które będą w środku. I tak jest dodane do tego komponentu, w int components jest dodana tablica items, czyli tam zawsze umieszczamy wszystkie rzeczy, które będą w tej klasie, w tym widoku się pokazywać. I to są po kolei właśnie te cztery panele. I tutaj nie ma w sumie nic więcej do pokazania. Po prostu jest tytuł, tak, po prostu jest jego zawartość. I żeby pochwalić się tą dokumentacją, jak ona wygląda przy takich rzeczach. Ups.
No to chyba jest problem. O, załadowało się pięknie. Dokumentacja jest generowana silnikiem JSDuck. On jest napisany przez Sencha, także oni w sumie sami sobie napisali ten generator. Cała jest pisana, ona jest generowana ze źródła. Źródło klasy wygląda w ten sposób. Jest całkiem długie, no jak mówiłem, panel jest dużą klasą. Wszędzie ta cała dokumentacja jest zrobiona tutaj jako komentarze. Jakiejkolwiek metody byśmy sobie nie znaleźli, to jest jakoś opisana. No dobra, tą znaleźliśmy nieopisaną, ale tak każda klasa jest opisana w jakiś tam w miarę przydatny sposób. A tej dokumentacji możemy używać w taki sposób. Mamy pokazany jakiś przykład kodu. Klikamy Live Preview i po chwili nam się to zainicjuje. Po dłuższej chwili, ale to działa. Chyba że jakiś mniejszy. O, są, oba wskoczyły. To jest generowane, ładowane dynamicznie w JavaScriptie i domyślnie w tej dokumentacji Exta nie ma, więc to kliknięcie powoduje załadowanie Exta, który jest całkiem spory. Dlatego to tak długo trwa, ale myślę, że już kolejne panele powinny iść bardzo szybko. Jeżeli chcielibyśmy sprawdzić cokolwiek innego na żywo, ten kod możemy zmieniać, czy jakiekolwiek inne funkcje sobie sprawdzać i on faktycznie to, co mamy pokazane w tym samplu, to się nam wyrenderuje. Dobrze, poproszono mnie, żebym prowadził tak 40 minut, to 40 się kończy, już bym chciał więcej nie zanudzać, bo...
Dziękujemy bardzo Darkowi. Podziękujmy brawami.